Ten ostatni dzień, nie chciałbym z drogi zboczyć. Położę się z rapem w uszach, by na zawsze zamknąć oczy. Ale ej, jeszcze jest coś, co muszę zrobić, podziękować za ten czas, gdy mogłem po ziemi chodzić. Każdemu życzę zdrowia, ruszyłbym na wycieczkę. Olewając prowiant, to i tak ostatni dzień. Co mnie obchodzi więcej, i tak jeszcze momenty skończy pracować serce.
Wielkie dzięki, Rzeźnik. Podziękujcie Rzeźnikowi za to, że tutaj stał ze mną na scenie.
Dzięki wielkie.
Several times, uh, heavy rotation played by every kind of radio station, blessing every mind. Uh, we crossing boundaries like every day. New hip hop, bebop, even the R and the Bay. We got, we got. No, we never stop, we never rest, y'all. The Black Eyed Peas will keep it funky fresh, y'all. And we won't stop until we get y'all, till we get y'all. Say it.
Mamy własne style, bez bo mamy to w sercach,
Pokrzymek podejmę, a ty możesz piszczeć. To taki styl życia wyrażam na bitach. Weź chwytaj niech, to hula po głośnikach.
Musicie przyznać, tak naprawdę to my nawet jedną piłką nie potrafimy tak, jak oni to robią trzema.
A jeżeli chcecie zobaczyć, jak zakwalifikowali się do naszego sprawdzianu z W F u, to odsyłamy was do portalu w w w kropka gra kropka p l, do naprawdę niesamowity freestyle.
Jeśli macie jakieś aparaty, to oczywiście też macie okazję, żeby zrobić parę fajnych zdjęć.
Sporo atrakcji.
Tak jest. To był dopiero początek, a to, co jeszcze dzisiaj się wydarzy, bo mamy dopiero godzinę, e, jesteśmy przed siedemnastą, tak więc nie rozchodźcie się.
Panowie, zapraszamy na scenę. Trudny pojedynek. Kolegom z Bydgoszczy udało się odgryźć za porażkę z zeszłego roku. Panie prezydencie, oddaję głos.
Dziękuję bardzo. Zawodnicy wchodzą, a więc za chwilę do nich się zwrócę. Natomiast, szanowni państwo, dziękuję za to, że przyszliście na Błonia Toruńskie. Święto miasta tuż, tuż przed nami, dwudziestego czwartego czerwca, ale już teraz zaczęliśmy świętować.
Mógłby latać. Znaczy nie, no ja już chyba miałbym problem, żeby się w tym zmieścić.
Wszystko w kierownicy.
To tam jest pikuś. Najgorsze dla mnie to jest, jak oni w deszczu jeżdżą.